Witamy widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj e, będziemy kurierem części druga, więc będziemy dalej rozwodzili paczki. Po prostu, no po prostu ten, e, no szef coś pogrzebał, no, ale już naprawili samochód, więc mogę jechać. Teraz trzeba wziąć paczkę. No i no, musimy ją gdzieś rozwieźć. Więc no idziemy po prostu po tą paczkę. Dobra, już, już tu parkuję. Wychodzimy. No i tutaj mamy tu, no tu mamy o paczki. Wezmę sobie jedną. I teraz trzeba ją wsadzić. O, dobra, git. I teraz jedziemy do tej osoby, która zamówiła. Więc dobra. A tu już jadę. I na stacji benzynowej ktoś chciał ten nowy, nowy dystrybutor. Więc no wyciągamy paczuszkę i no idzie. Dzień dobry, proszę pana, już jestem. No, no dobrze, dziękuję za paczkę. Dziękuję. Ile płacę? E, e, pięćset złotych. Dziękuję. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, mamy hajsik. Zrobiłem y, y, czterysta złotych. Znaczy pięćset. Więc jedziemy po kolejną paczuszkę.
Dobra. Lecimy. No i tutaj już trzeba se paczkę. Dobra. Dziękuję. Proszę. Dobra. Teraz się muszę złożyć jak, jak zawsze. No i jedziemy z nią. I to są jakieś... I to jest jakiś zestaw do ćwiczeń. Jakieś hantelki. I ciężary. I to się chciało tu w galerii na siłownię. No, no i weźmy sobie to, tą paczuszkę. I po prostu damy. Dobra, gdzie, gdzie jest ten, gdzie jest to, ta, ta siłownia? Tam jest na górze. Dzień dobry, ja już mam, proszę pana. Proszę, dziękuję. Yy, dwieście złotych. Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Więc już mamy siedemset złotych. Więc no grubo. I teraz jakąś paczkę, za którą dostanę trzysta złotych. Więc trzeba jak najszybciej to tą paczkę wziąć. Więc dobra. Jedziemy po paczkę. Dobra. I to jest dzisiaj ostatnie nasze zleconko. I trzysta złotych za nią zarobię. I czyli razem tysiąc. Dobra, ja jedziemy. Dobra. To jest, co się dzieje? Co się stało? Rozbiłem się! O, wow, tylko... O, moja ręka. Co się stało? Au! O kurde. Nie no to... Ała.
O, dobra. Trzeba iść do szefa i mu o tym wszystkim powiedzieć. Wezmę paczkę na wszelki. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby brać coś z, z rozbitego samochodu, ale ja biorę. Tutaj jeszcze się... No tutaj się tylko drzwi jarają. Dobra, uciekam. Pieszo już rozdam tą pakę. Dobra, proszę bardzo. Dziękuję. Będzie trzysta złotych. Proszę bardzo. Dziękuję. Dobra, teraz trzeba iść do szefa. Całe szczęście. Tata mi powiedział, że mi da na odszkodowanie już, bo już do niego dzwoniłem. I mi dał już na odszkodowanie. Ja muszę zapłacić teraz. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry. A czemu pan jest bez auta? No, proszę pana, e, e, no jest mały problem. Co się stało? Znowu się, znowu ci się silnik popsuł? Nie, rozbiłem się. Dawaj tysiaka. Proszę bardzo. E, a, e, dobra, już dajemy. Proszę. Dziękuję. E, no, dobrze, że Franek powiedziałeś. A gdzie jest to auto? Po restauracji Brooks Diner. Dobra, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, widzę, to jest na tyle chyba w tym odcinku, więc ja już się z wami żegnam. Oczywiście zostawcie suba i lajka. Ja już się z wami żegnam, więc pa pa! Pa pa widzowie. Mam nadzieję, że mnie się fajnie tu oglądało.